Witam Was, ja jestem Tomek i właśnie chcę Wam pokazać mój projekt, który zrobię sobie dzisiaj. O. I właśnie potrzebny jest nam tutaj, jest nam potrzebny, nie, wyjdziemy do domku. No. Jeśli chcecie, żeby was nie zanudzać, zrobię cięcie i was zawołam. Na razie.
Opowiadaj, co robisz teraz.
Dobra, już wróciłem do domku. Teraz wezmę i coś tutaj wezmę. Potrzebny nam jest tylko ten. No gdzie jest ten kamień? Taki... A tu jest kamień. I może być drewno. Dobra. Czekajcie, wezmę coś. Zobaczę. Full pracy, full, dobra. Back to game. I teraz coś wam zbudujemy. Boję się trochę tego. Boję się trochę tego. Bo szczerze jakiś potworek się urodzi na takim save'ie. Dobra. Raz. Czekajcie. W jakimś... Nie. Tu łupię sobie drzewko, żeby nam nie przeszkadzało. No nie przeszkadzało. No, co się dzieje? Coś się wzięło i podkradło do nas. Jakieś durne drzewo do nas przyleciało na mój ten save. Na nas. O, gdzie jest słońce? O, o! O, o, fuck, fuck, fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck. Muszę uciec do domku szybko, bo robi się noc. I muszę teraz wejść do domu. No to jest. To jest. Szybko muszę wejść do domku. Teraz zamknę drzwi od domku i zacznę.
Za chwilę obudzę się. O, już. Się obudziłem i teraz mam zamiar wziąć i... O, nie. Nie wieżę obserwacyjną, bo nie chcę widzieć tej wieży, bo ta wieża nie mi kończy miejsce na dysku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. To już może być taki wielki blok. Może być wielki taki blok.
Ale ja słabo pana. No naprawdę, nie oszukuję. Śnieg pada, może dlatego.
Chyba, no to już kończymy. I na przykład w kolejnym odcinku będziemy, dokończymy tą budowlę, na przykład, na pewno. Dobra, i żegnam was. Na razie.
Proszę pana, znaczy ja jeszcze tak, że tak powiem,